Dzisiaj, szanowni Państwo, dzień szczególny, piętnastolecie wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Jutro święto flagi, pojutrze trzeciego maja święto Konstytucji. Cieszę się, że w ostatnim czasie to nie są tylko święta kojarzone z dniami wolnymi, ale święta z Polską, bo tak można powiedzieć, spotkania, rozmowy o Polsce i dobrze, że dzisiaj jesteśmy tutaj, że tworzymy tą naszą lokalną wspólnotę.
dwadzieścia miliardów złotych w ciągu piętnastu lat zostało zainwestowane w województwie świętokrzyskim. To były inwestycje współfinansowane z Unii Europejskiej. Tutaj we Włoszczowie warto wspomnieć drogę do Kielc, na którą e, czekało wiele pokoleń. Warto wspomnieć już rewitalizację, która za moment się rozpoczyna we Włoszczowie. Duży projekt dwudziestomilionowy. Obwodnica Włoszczowy, na którą też wiele pokoleń włoszczowian czekało. Ulica Jędrzejowska, łącznica Czarnca Włoszczowa. W sumie ponad sto milionów złotych inwestycji, które tutaj będą i były już realizowane. Proszę o pamięć, życzliwość, a ja na pewno tutaj to, co będę mógł, dołożę, żeby jak najbardziej Włoszczowa i powiat włoszczowski mógł się rozwijać.
Taki dzień, życie znów przytuli.
Wiwatujemy dzisiaj z Włoszczowy! Wiwat Unia, wiwat Polska!
Patrzeć w oczy twe.
Weźmiemy flagę? O tak!
Hej, tam gdzieś za górą, gdzie słonko zachodzi. I chłopak do dziewczyny, chłopak do dziewczyny wieczorami chodzi. Chłopak do dziewczyny, chłopak do dziewczyny wieczorami chodzi.
Jestem tak szczęśliwy, kiedy przy mnie śpisz. Chciałbym razem z tobą witać każdy dzień. Mówić ci dzień dobry, kiedy budzisz się. Drugiej takiej jak ty, drugiej takiej jak ty, już nie znajdę, wiem na pewno. Przecież taka jak ty, przecież taka jak ty, jest na świecie tylko jedna.